W życiu każdego człowieka przychodzi moment, w którym ma napisać swoje pierwsze lub kolejne C V. Dobrze napisane C V może sprawić, że zostaniesz zaproszony na rozmowę kwalifikacyjną. Przygotowałam kilka rad, które skonsultowałam z ekspertami z pracuj kropka p l o tym, jak napisać dobre C V, które może pomóc Ci zdobyć wymarzoną pracę. Na C V możemy spojrzeć jak na naszą wizytówkę, dzięki której możemy zainteresować pracodawcę lub od razu go do siebie zniechęcić. C V powinno być czytelne i przejrzyste, tak by rekruter mógł bez problemu znaleźć kluczowe informacje o Tobie. Nie baw się w umieszczanie w C V wymyślnych grafik i ozdobników, chyba że aplikujesz na stanowisko grafika komputerowego. Unikaj nadmiernej kolorystyki, oryginalnych fontów, decyduj się na te popularne. C V powinno być schludne, pozbawione błędów stylistycznych, gramatycznych, literówek. Jeżeli nie czujesz się w tej kwestii pewnie, daj w razie czego swoje C V zaufanej osobie, która wyłapie błędy. Jeżeli czujesz się pewnie, też daj. C V zawierające literówki i inne błędy można porównać do sytuacji, w której pojawiasz się na rozmowie kwalifikacyjnej w poplamionej bluzce. Nie zrobi to na nikim dobrego wrażenia, prawda? Więcej o rozmowie kwalifikacyjnej opowiadam w tym filmie. Zapraszam. Jeżeli chodzi o zdjęcie do C V, możesz wrzucić jakie tylko chcesz. Z wakacji, z imprezy, w ręczniku, podczas śniadania. Ważne, że to Ty. Żartowałam. C V nie jest polem do popisów. Załącz dobrej jakości zdjęcie w schludnym ubraniu z miną budzącą zaufanie. Nie wysyłaj C V w Wordzie, lecz wyłącznie w P D F-ie, co da Ci gwarancję, że odbiorca otrzyma dokładnie taki sam dokument, jak mu wysłałeś. Wysłanie w C V w Wordzie może sprawić, że rozsypie się na ekranie odbiorcy. Jaki jest najlepszy układ C V? Najlepszą opcją będzie skorzystanie z profesjonalnego kreatora C V stworzonego przez pracuj kropka p l. Jest to narzędzie bezpłatne, zapewniające prawidłowy układ treści, staranną edycję i dające gwarancję, że o niczym ważnym nie zapomnimy. Jeżeli chodzi o podstawowe dane, to wystarczy Twoje imię, nazwisko, numer telefonu, adres mailowy. Przy okazji załóż sobie profesjonalny adres mailowy zawierający imię i nazwisko. Zabawne, dowcipne adresy mailowe raczej się nie sprawdzą. Chyba że aplikujesz na stanowisko komika. Możesz też dodać datę urodzenia I miasto, w którym mieszkasz. Jeżeli aplikujesz do pracy znajdującej się w innym mieście, dodaj, że jesteś gotowy na zmianę miejsca zamieszkania. Nie wpisuj dokładnie adresu zamieszkania, ani stanu cywilnego, liczby dzieci, planów prokreacyjnych, religii czy wyznania, bo nie są to informacje, na podstawie których pracodawca powinien podejmować decyzję o Twoim zatrudnieniu. Badania przeprowadzone przez pracuj kropka p l pokazały, że dla rekruterów najważniejsze jest doświadczenie zawodowe, zwłaszcza trzy pierwsze pozycje na liście. Dlatego warto zastosować zasadę odwróconej chronologii i otwierać sekcję doświadczenie zawodowe od aktywności ważnych dla potencjalnego pracodawcy. Warto opisać obowiązki, jakie posiadałeś w ramach swojego stanowiska i efekty swoich działań. Jeżeli masz małe doświadczenie zawodowe albo żadne, nie martw się na zapas. W C V możesz wykazać się swoimi doświadczeniami, umiejętnościami, odbytymi kursami, szkoleniami, wolontariatem. Wszystko to, czegoś Cię nauczyło i warto to wyeksponować w swoim C V. Nie pomiń swoich zainteresowań, ale uszczegóławiaj je. To również może być ciekawa informacja dla rekrutera. Bądź pewny siebie, nie bój się chwalić swoimi sukcesami, ale bądź też prawdomówny. Kłamstwo ma krótkie nogi i wyjdzie na jaw. Zdarza się, że nawet profesjonalne C V nie wystarczy, żeby zdobyć pracę marzeń. Zwłaszcza, że często pracodawca prosi dodatkowo o list motywacyjny. O tym, jak napisać dobry list motywacyjny, opowiadam w tym filmie. Zapraszam! Jeżeli macie jakieś pytania związane z C V, piszcie w komentarzach.